Cześć, dzień dobry, z tej strony EmOrX. Dzisiaj mamy kolejny odcinek z gry Brawl Stars na kanale. I tak jest, dzisiaj testujemy nową postać, która wypadła mi poza odcinkiem, e, czyli GRIFF, ale jeszcze wcześniej zachęcę Cię do zasubskrybowania kanału, bo lecimy do końca roku po pięćdziesiąt subów na chwilę obecną, jak to nagrywam, brakuje tylko jeden. E, I już bez zbędnego przedłużania, e, opowiem Wam, jak trafiłem tę postać. Trafiłem tę postać w sposób: otworzyłem Big Boxa, kliknąłem przycisk, kliknąłem drugi przycisk i kliknąłem trzeci przycisk, a za trzecim przyciskiem wypadła mi ta postać. Fajna bajka, dobra gra. Yy, miłego oglądania życzę. <laughs> Miłego oglądania życzę. Mam nadzieję, że wstęp się podobał. Yy, dobrze. Dobrze. Zaczynamy granko. Zaczynamy granko, czyli mam nadzieję, że to, co w tym filmie najbardziej lubicie. Jeśli tak, to napiszcie w komentarzu lubię granko, a wtedy wam przypnę serduszko, bo dawno nie robiłem takich akcji, że przypnę wam serduszko. A właśnie zapomniałem jednemu gościowi w komentarzu przypiąć serduszka. Przepraszam, przepraszam cię, chyba nowy subskrybent, jeszcze gorzej. Dobra, przypnę ci serce, pamiętam. Mam nadzieję, że nie zapomnę po kolejnym filmie, który będę nagrywał. Nie obrażaj się. <laughs> Dobra, już. Gramy Griffem. Oczywiście to jest nasza nowa postać epicka. Mamy osiem na osiem epickich. No cóż, no trafiliśmy z Big Boxa, co ja mam mogę... Co, co ja mogę jeszcze powiedzieć? Fajnie, że ją mam. Już trochę pucharków na nim wbiłem, odkąd e, trafiłem go. Bo byłem wtedy na wyjeździe u rodziny. Totalnego farta, nie wiem. Ostatnio dropią nam te postacie jak po prostu... Zmieniam te postacie jak skarpetki, naprawdę. E, dobra. No, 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 no chodźże, chodźże. To cię rozwalę. Chodź ta, chodź ta. O, kur... No nie, nie wyszło. E, Tara nas rozwaliła, kochani. Mam nadzieję, że ten mój kuzyn ją rozwalił. Zapraszam Was do klubu EmOrXy. Jest nas tylko ośmiu, a nasz cel na rok to jest dziesięciu członków, dlatego pomóż, dołóż swoją cegiełkę. Jesteś bardzo mile widziany. E, nie ma już zasady, że siedem dni nieaktywności kick, dlatego możesz grać raz na ruski rok, a będziesz dalej w tym klubie. Dziękuję za uwagę. Przechodzimy do kolejnej gry. No, halo, dziękuję. Już nam się ładuje. Dzisiaj wyszedł u mnie skin ten przystojny Colt, który nie jest przystojny, nie ma nowych animacji, więc beznadzieja. Nie opłaca się, według mnie. Dajcie znać w komentarzu wasze zdanie na ten temat. Dobra, mamy jednego cuba. Już koniec wygłupów. Rozwalamy Byrona i Bailando. Tak, rozwalamy my? Nie, rozwaliła Belle. To my rozwalamy Belle. Postaramy się przynajmniej. Ona ma mnie na hita w tej chwili. Ma mnie na hita. Biorę sobie hita i mam cię na hita. Pozdro.
Pyk. Ała, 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 to boli, to, bar-, to bardzo niemiłe. To bardzo niemiłe. Dobrze. E, teraz Belle sobie rozwala cuby. Okej, zginęła. Za sprawą mnie i mojego kuzyna Griffa. Bardzo mi miło. Okej, sześciu zadymiarzy, tutaj widzę Lu się na mnie czaił. E, ciebie zostawię przy życiu. Oni się teamują. Nie no, spoko. Spoko! Jezu, dziękuję. Przepraszam was za piski. <laughs> W sensie za krzyki. <laughs> Sorry. Dobra. Teamik, teamik, dziękuję. Dziękuję. Just mister Business. Dobra. Lecimy, lecimy. Teammate mój. A, wow. No ten długo, długo ten team nie potrwał. Życzę powodzenia mojemu kuzynowi. Yy, mamy plus jeden pucharek, słabo nam to wychodzi na razie. Co ja mogę wam jeszcze powiedzieć? Kochani, wyszła nowa aktualizacja, zapewne już wiecie, zapewne macie już nowy karnet zadymiarski, na pewno macie. Tak więc myślę, że już się pojawił u mnie film, ale chyba nie, nie wiem. Nie wiem, jak to zorganizuję wszystko. Zobaczymy, może na tym filmie odblokujemy jeszcze Big Boxa. Hmm, czy tu zaszły jakieś zmiany? Nie. Tak wam... O właśnie, pokażę wam nową postać Ash, która pojawi się za dzień czternaście godzin. U mnie, u was już pewnie jest. To jest zły sprzątacz, yy, robot, yy, robot, tak, wydaje mi się, że to był robot, nie pamiętam. Yy, I on sprząta zamek i jest generalnie wkurzony całe swoje życie. Krótkie życie. Dobra, i tutaj ładuje mu się żółty pasek, yy, który ładuje mu się za atak. I jak ten pasek mu się naładuje, to więcej bije i chyba ma więcej życia, choć nie, nie jestem pewien. O, widzicie, teraz bije tysiąc sześćset. O, i kolejny ulcik. I rzuca y, takie pingwinki podobne do pana P, który ma. O, widzicie, tysiąc sześćset. I większy y, zasięg ma chyba, tak mi się wydaje. Tak, raczej tak, raczej ma większy zasięg niż bez ładowania paska. Bardzo fajna postać. Mi się mega podoba. Y, coś styl, coś a la, ale Primo. Coś w ten desen. Eee, Okej. Rzucimy sobie. O właśnie, jak pokonać tego gościa bez używania swojego żyćka. Tak? Bez stracenia swojego żyćka. Rzucasz mu takie oto pingwineczki. Robociki, jak zwał, tak zwał. Rozwalasz kolejne te roboty. Rozwalasz. Dziękuję. Teraz rzucasz kolejne te robociki. Próbuj je, jego rozwalić. Dobra, i już dalszą część znacie. Emotki nie pokażę, bo zapomniałem, albo tutaj ją... Nie, nie pokażę jej. Dobra. Ult nazywa się Mali Pomocnicy. Zrobotyzowane szczury pomagają w sprzątaniu. Tak jest, wybuchają, gdy zetkną się z przeciwnikiem, zadają mu obrażenia i znacznie podnoszą furmi. Poziom furmi.
Nie umiem czytać. I znacznie podnoszą poziom furii Ash. Dziękuję. Yy, atak porządki. Ash gniewnie uderza swoją miotłą. Ash gniewnie uderza swoją miotłą. Zejdź jej z drogi, bo obrócicie się w pył. Okej. Przedstawiłem wam już nową postać Asha. Myślę, że każdy wie, co on robi i tak, więc nie wiem, po co ja to robiłem. Chyba tylko po to, żeby zająć czas filmu. Mniejsza. Przechodzimy do kolejnej gry bazem, teraz już się postaramy. Myślę, że zagramy jeszcze po tej grze jedną grę na innym trybie. Myślę, że to będzie zbiorek klejnotów, ale jeszcze zobaczymy, co mi się tam wybierze. Dobra, widzę tu Griffa, ale na mniejszej mocy. Ja mam już piątą moc. Jak wiecie, trafiłem go no już trochę temu. Yy, Okej. Mamy tutaj same grify i rapsy. Nie dziwne. Dobra, melon. Melon za mnie idzie. Panie Melonie. Kameleonie. Chodź tu. Ja się ciebie nie boję. No, dawaj, dawaj, dawaj szefie, dawaj. No bij mnie, bij mnie. Come on. Come on. Pyk! To z tobą robię. Aaa, zaraz zginę. <laughs> Dobra, jestem zapewny siebie. Aleluja. Dobra, już. Pyk, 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 rozwalanko, rozwalanko, rozwalanko. Na spokojnie, nigdzie mi się śpieszy, ewentualnie na mecz, który przerwałem, żeby specjalnie dla was nagrać film. Pewnie ten Leon z ultem po mnie już gdzieś tutaj wędruje. Tu raz we mnie rzuca i jestem po prostu obijany we, ze, we, przez wszystkich. Nieważne, nie ma szkoły, nie umiem mówić. Pozdro. Pozdro. Dobrze. Ten Leon jeszcze żyje, ten Leon mnie prześladuje. Dobrze, y, Raps tam jest. Na dziewięciu piłach. Aha, on się steamował z Leonem. Bailando. Bailando, bajo jajo. To tyle z tej gry. Ostatnia gra, przechodzimy do ostatniej gry. Yy, no, raczej nie będzie jednak Big Boxa na tym filmie. Może na kolejnym będzie, bo nagrywam wszystkie filmy jednego dnia. Pozdrawiam. Mm, dobrze. Nowy tryb, nie wiem, czego będę testował na filmie. Zobaczę, czy mi się będzie chciało, czy nie. Wężowa preria, karteczki. To mapę gracza sobie przetestujemy. A co mi tam? A co mi tam? Griffem. Griff jest gotowy na wszystko. W teorii graczy. Gramy. Gramy. Też jest Griff w przeciwnym teamie. Ja żyję. Siupel, siupel, siupel. Nie wiem czemu, ale może przez mój słaby internet. Chodzę tak powoli, ale Byron widzę, że ma jeszcze gorszy, bo on ledwo co chodzi. Coś ty zrobił. Dobra, N W.
Po co to? Po co to? Po co to? Po co? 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 Dobra, Squeak już zaczyna um, rozwalać. Ja też do niego dołączam. Pyk, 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 pyk. Rozwalanko, rozwalanko, rozwalanko. Dobra, wygrywamy. Wygry... Nie, przegrywamy, przegrywamy. Aleluja, aleluja. Przegrywamy. Czy wygrywamy? Remis. Przegrywamy, przegraliśmy. No nie. To zła wiadomość. A ja wam już podziękuję za ten śmieszkowaty filmik. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na kanale. Do zobaczenia, subskrybuj kanał, bo lecimy po pięćdziesiąt słów i narazki.